Hejka, witajcie kochani, po raz kolejny szczęść Boże na moim kanale. Ja mam na imię Aneta, mieszkam dwadzieścia pięć lat w Irlandii. Dzisiaj, e, co dziś w Irlandii, czyli przedstawię Wam różne informacje na temat Irlandii, nie tylko anglojęzycznego świata, bo taki czytuję od wielu, wielu lat. E, I co Wam powiedzieć? E, no ludzie, ludzie w Polsce widzę, że bardzo przejęci tym, co się dzieje w Polsce, co, co zrobić z drugą turą. Ja Wam wcześniej nakręciłam filmik. Generalnie to czekam na to, co powie Braun. Jeżeli w ostatni dzień jakoś tam nic nie powie, to możliwe, że będę e, głosować przeciwko Nawrockiemu, Nawrockiemu, <laughs> Trzaskowskiemu. Uff. Em, bo tylko dlatego, że jestem przeciwko, nie mogę tego słowa powiedzieć, e, zabijaniu Polaków w łonie matek, e, w związku z tym, e, zaznaczając w krateczce e, krzyżyk, będę tylko i wyłącznie myślała o tym. E, depopulacja, kochani, depopulacja Polski, e, Polaków w Polsce i to już miało kiedyś miejsce, to już miało miejsce za czasów wojny, kiedy pamiętacie, była taka scena, nawet chyba w Karolu Wojtyle, bodajże to był ten sam, ten film, w którym zgarnęli całą naszą em, inteligencję, elitę, ludzi o ogromnych y, możliwościach, o ogromnych umysłach, e, zgarnęli na jeden uniwersytet, tak, i stamtąd ich wszystkich wywieźli i tyle ich widzieliśmy. E, w sensie widzicie, co, jak to, jak to wygląda. Oni starają się naprawdę, żeby kobiety w Polsce nie miały dzieci i w ogóle najazd na uchodźców um, ze wszystkich stron. Poza tym, słuchajcie, ludzie myślą tylko o, bo taka jest retoryka głównie, nawet dzisiaj Brauna słyszałam, że wszyscy mówią o y, nachodźcach z zewnątrz, ale w środku naszego kraju jest cała masa ludzi, którzy mogą zamieszać, tak jak wam wcześniej mówiłam. W Polsce mieszka miliony osób, które mogą głosować, mają do tego prawo poprzez paszporty. W związku z tym oni mogą zamieszać, bo w Irlandii wszyscy, dziewięćdziesiąt dziewięć procent, nigdy nie mogę powiedzieć wszyscy, bo zaraz będzie, a bo tam znasz jednego, który tego nie zrobił. Większość głosuje, większość migrantów, czy legalnych, czy nie, nielega-, nielegalnych, no w sensie legalnych, którzy mogą głosować. Ale w lokalnych czasami też, jak nie, jak nie masz paszportu, też możesz głosować w lokalnych, a w państwowych musisz mieć paszport. Tak czy siak głosują na lewo i te lewackie wszystkie partie robią wszystko, żeby ten elektorat zgarnąć, bo to jest ogromna dla nich szansa. Dlatego dzisiaj słyszałam, że na przykład bardzo na lewo, lewoskrętna partia proponuje, żeby móc głosować od szesnastu lat.
E, także oni tutaj się skupili na tej grupie, bo wiedzą, że w tej grupie jest najbardziej, e, ta grupa jest teraz najbardziej liberalna, co piąty, czy tam już teraz co czwarty e, myśli o zmianie płci, czy tam identyfikuje się z tęczą. Także to z tego wynika, oni to dobrze wiedzą, dlatego chcieliby zgarnąć ten elektorat i taką dzisiaj propozycję wystawili. Um, czyli migranci i bardzo młodzi ludzie. Ja bym raczej <laughs> wolała, gdybym miała e, możliwość e, zmienienia tego, ja bym tego zmieniła na trzydzieści pięć lat, bo ja pamiętam siebie poniżej trzydziestki, ja nie byłam, um, mimo że jestem oczytana w temacie i, i cały czas ta polityka mnie interesuje, e, nie miałam takiej wiedzy i nie miałam e, takiego doświadczenia życiowego i wiedzy o polityce. I nie sądzę, żebym podejm- podejmowała dobre decyzje, chociaż zawsze było jakoś tam na prawo, ale to było takie zawsze te pseudoprawo. E, Teraz wiem, jak to wygląda, z czym e, teraz mamy do czynienia. Kochani, to co Brown mówi, wszystko jest prawdą i nie... Ludziom się wydaje, a porobił tam jakieś skandale z flagą, tam polatał, yy, zrobił kilka yy, happeningów. Nie, nie, kochani, on tylko w ten sposób yy, obudził jakąś część ludzi, ponieważ jak nie zro- to z takimi, w takich czasach żyjemy, że jak nie zrobisz czegoś wow, yy, gdzie wszystkie media na to zwrócą uwagę, gdzie to wiralem zostanie w mediach społecznościowych, to nie zwrócisz uwagi w ogóle. On może sobie gadać do ekranu cały dzień, ludzie tak nie zwrócą uwagę. Dlatego czasami są takie, mm, potrzeba takich zachowań, żeby się przebudzili i co najmniej zaczęli o tym mówić. Tych ludzi, których nie przekona, to i tak nie przekona, ale są ludzie, gdzie, którzy dzięki tym happeningom w cudzysłowie się y, przebudzili i drążą, drążą temat i sprawdzają, jak jest i, i, i są teraz po naszej stronie, tak? Także te sytuacje musiały mieć miejsce. On dobrze wie, jak psychologia, socjologia e, wygląda, jak się e, czasami trzeba zachować, żeby ludzie cię zauważyli. Czy, czy temat, nie chodzi mu o niego samego, ale temat, który on próbuje w ten sposób poruszyć. Dla niektórych to jest radykalne, ale teraz zdefiniuj, co jest radykalne. Dla, dla nas na przykład radykalny, dla mnie radykalnym jest, że tak powiem, wybijanie naszego narodu poprzez na przykład na literę A i na literę E, jeżeli jesteś osobą starszą, tak? No już nie będę używać tych słów, mówię, mój kanał już nie wytrzymuje tego. Wiecie, o co chodzi. Jak nie wiecie, piszcie, to wam napiszę. Dobra, mam tutaj na kartce napisane, co i jak w Irlandii się wydarzyło. Może być chaotycznie. Ja taka jestem, ja po prostu coś słyszę i sobie po prostu zapisuję, że mam o tym powiedzieć i czasami to może być tak skakanie z tematu na temat. Ja po prostu w ciągu dwóch dni coś widziałam, coś słyszałam i zapisałam. I wam po prostu wytłumaczę teraz.
Zacznę od jak takiego, powiedzmy, tematu, może nie wszyscy się ze mną zgadzają, mnie to nie interesuje, ja po prostu mówię Wam, co wyczytałam w anglojęzycznej prasie i łączę kropki i um, jak to wygląda z, bo ja głównie używam źródeł, które są niedostępne dla przeciętnego Janusza, że tak powiem, nie obrażając kochanych naszych Januszów. Um, dlatego po angielsku jak czytam, to czytam coś głębiej niż to, co macie dostęp na, na ekranach takiego, nie, nie, na przykład w Ameryce jest coś takiego jak T V P, Polsat i T V N i ja, odpowiednik tego, ja tego nie oglądam, tylko oglądam jeszcze inne materiały, które na przykład komentują to, co jest tam powiedziane, tak? Więc yy, po pierwsze, no zacznę od Ameryki. Ludzie myślą, że Ameryka ma niewiele wspólnego z y, Polską, a ja myślę, że Ameryka jednak, tak jak Brown mówi, ma ogromny wpływ na Polskę, bo Ameryka to generalnie Rzymianie, a Unia to generalnie Niemcy. Także pamiętajcie o tym, po prostu szybko i w skrócie, tak? Czyli w Ameryce wiecie o tym, że nawet Nawrocki pojechał po, po chipy, no to te chipy cały czas. Wy te, cały czas miejcie w głowie ten plan, który ma być zrealizowany, co tam dwa tysiące pięćdziesiąt czy dwa tysiące czterdzieści. Jest plan i oni muszą to realizować i do tego są im potrzebne takie rzeczy właśnie jak chipy, czyli na przykład teraz czytam, że Trump wybrał w swojej administracji, to się nazywa General Surgeon, to jest chyba generalny, nie wiem, doktor, czy de, tak, generalny doktor, nieważne, bo to są inne pozycje jak w Polsce, czyli osoba, która się zajmuje zdrowiem w Ameryce i ta kobitka planuje coś takiego. Wy sobie sami doczytacie więcej, ja po prostu wrzucę wam screenshota, screena, tak to się chyba w Polsce mówi, a wy sobie doczytacie, jak mi nie wierzycie, albo jak nie chcecie wiedzieć, no to e, mówię na własną rękę, ja nikogo tutaj nie będę przekonywać, tylko rzucam, rzucam hasło. To się nazywa Levels Health Sensor. To jest mały, taki mały chip jak włos, który się pod skórkę instaluje i ten mały, ten małe urządzenie jest w stanie monitorować zachowanie ludzi. Oczywiście to jest pod przykrywką tego, że to ci ma pomóc, no ale jak ktoś już będzie miał obce ciało, w sensie jakaś tam machina, która może tobą manipulować, mogą zbierać, jak się mówi, dane na twój temat. No to, to jest, chodzi mi o ten znak, znak bestii z, z Pisma Świętego. Może być tak, że oni później ten chipek wykorzystają na przykład do tego, że któregoś momentu nie będziecie mogli płacić pieniążkiem, a trzeba będzie tym chipkiem i każdy będzie musiał to mieć. Także ona proponuje taką pod pierzynką, że to ma Wam w jakiś sposób pomóc. Wydaje mi się, że te chipki właśnie później będą wykorzystane do tego, żeby móc nas kontrolować i każdy będzie musiał taki mieć.
No i oczywiście to nic nie boli, jest malutkie i tak dalej, prawie niezauważalne, z tym, że będzie miało ogromny wpływ na e, nasze późniejsze życie. Poza tym od, e, samochody produkowane od dwa tysiące dwudziestego szóstego mają mieć w sobie systemy, które e, będą e, sprawdzać, czy jesteś zdolny do jeżdżenia tym, jechania tym autem. E, więc w każdej chwili robot może zadecydować, jakiś system może zadecydować, czy cię wpuścić, czy cię nie wpuścić. Także to jest wszystko, mi się wydaje, takie struktury przygotowane pod to, żeby mieć kontrolę nad twoim życiem i na przykład jeżeli nie będziesz cię chciał przyjąć, e, powiedzmy, jak się mówi, mm, <laughs> jak to powiedzieć, szczypawki, no to wtedy może będziesz na czarnej liście i wtedy do swojego samochodu nie wejdziesz. Bo wtedy już nic i tak nie będzie twoje, wszystko będzie kontrolowane z góry. Tylko mówię, nie wiem jak będzie, ale no trzeba po prostu uważać, bo jakoś tak dziwnie to się wszystko ze sobą zbiega. E, następne. A teraz taka kolejna informacja na temat, co się dzieje na przykład w Anglii. Podobne rzeczy w Irlandii. Słuchajcie, w, Irland- w Anglii budowane są szeregowce w ten sposób, że jak siedzisz i oglądasz telewizor, to w sumie widzisz to, co się dzieje. Masz zaraz okno i widzisz, co się dzieje na zewnątrz, na ulicy. I jest nagranie, na którym zaś Wam pokażę screenshot, na którym sobie przychodzi pan, nie wiem, z Indii, Pakistanu, Afganistanu, nie wiem, z tych rejonów i wyciąga i się zaczyna tym bawić na oczach dziecka i tej kobiety. Także to jest dla tych wszystkich, którzy, nie wiem, nie oglądają programów typu Podróże Wojownika, czy jak on tam się nazywa, Bez planu i tak dalej. Oni, tam chłopaki nasze, nasi Polacy chodzą z, czy Baza, o właśnie lubię Bazę oglądać, bo taki swój chłop, gdzie jeżdżą do tych wszystkich krajów, powiedzmy, powiedzmy egzotycznych dla nas i pokazują, jak tam wyglądają ulice, jak wyglądają zachowania wo- wobec kobiet, jak, jak wyzywają cię z daleka od białych krakersów. Mam nadzieję, że to słowo nie uchwyci mi ten, bo podobno to jest tak, tak brzydkie słowo, jak słowo jak na ny i znowu nie mogę powiedzieć, jeżeli chodzi o osobę z Afryki. E, także tak wygląda e, integracja z takimi narodami, które no nie mają takiej kultury, nie mają kultury osobistej taka, takiej, jaki, jaką my, my mamy. Mają swoją, mają oddzielną, nie mi oceniać, ale niech oni sobie to trzymają u siebie w domu, tak? Także, żeby troszeczkę ludzi e, przebudzić, pokażę. Właśnie mam nadzieję, że Mi tego YouTube nie, nie zabroni. Następna rzecz, widziałam w księgarniach tutaj w Irlandii, w niektórych księgarniach wywieszają taki plakat, wam pokażę. No i tam jest głównie napisane to, że bądź i rób, bądź kim chcesz i rób co chcesz. Tak, taka zachęta, taka propaganda na to, jak wygląda, jak, jak się zachowywać w Irlandii, jak wygląda ten świat, co oni tam akceptują. Także krzyże pościągane, a pozakładali takie, takie plakaty. Następna rzecz, nie wiem, czy wiecie, że jest w U S A pandemia oczywiście wściekłych krów, w U K jest, nie, to czy, czy na odwrót, w jednych krowy, w drugim, w drugim kury w Anglii. Także już wszędzie pomalutku się to coś dziele, dzieje. Poza tym wiecie, że W H O wprowadziło jakieś tam kolejne pra-, prawa związane z za, zamordyzmem, jeżeli chodzi o kolejne pan-, pande-, pla-, pandemie. I już na drugi dzień ukazały się artykuły w Irlandii, że mm, w związku z tym już jest jakiś tam e, wykryty kolejna odmiana srowida. Także kilka dni wcześniej y, przegłosowano, przegłosowano to prawo w W H O, a już następne kilka, kilka dni później um, mamy kolejne artykuły, które już nam mówią, że chyba już mamy kolejny cyrk za rogiem. E, co tutaj jeszcze dla Was mam? E, aha, e, jeżeli chodzi o opozycję w Irlandii i e, partię, to jest taka partia, która się nazywa Sinn Féin i generalnie uchodziła długo, długo za taką patriotyczną. Aż y, do momentu najbardziej, co, co, co ludziom się przestało podobać, kiedy oczywiście y, chcieli wprowadzenia y, cenzury na y, wolność słowa. A druga rzecz, zaczęli się fotografować z y, ludźmi z innej, o innej religii w burkach, tak? Tych w burkach. I oni się sami właśnie nakładali w sumie te burki i byli, i się fotografowali z tym wszystkim. I wyobraźcie sobie, że ostatnio jeden, z, i, z, jeden polityk z tej partii napisał, że kobieta jest kobietą, jest kobietą, bo ma wiadomo co, a czego, co facet, czego facet nie ma. No i że to wynika w sumie z biologii i zrobiło się taki szum, że facet to musiał ściągnąć, bo się bardzo przestraszył tego, jak opinia publiczna zareagowała. Także tu nawet nie można napisać, że, że płeć wynika z natury, z biologii. W tym momencie, jak coś takiego napiszesz, to musisz szybciutko usunąć. I właśnie Wam pokazuję, że ten pseudo kontra partię, pseudo patrioci, do tej pory uważani za jakąś tam I U S A wprowadza taryfy na Irlandię, na całą Unię Europejskiej, Europejską. Z drugiej strony sankcje sami nałożyli na Rosję, także odcinają się od dwóch em, e, możliwości sprzedawania, kupowania, e, handel e, czymkolwiek. Także sami sobie bicz teraz ukręcili i będziemy wszyscy za to pięknie płacić w podatkach. Um, I wszystko stanie się dużo, dużo droższe. Zobaczymy wtedy, jak to będzie wyglądało. To jest po prostu sam, samo sabotaż, czy nie wiem, jak to <laughs> nazwać. E, Irlandczycy, nie wiem. E, no dopóki mówię, dopóki oni mają taką mentalność, dopóki im to nie podejdzie pod drzwi, jak to personalnie ich nie dotknie, to się nie obudzą. Chyba że ceny nagle skoczą w górę. To się nigdy nagle nie dzieje, to na pewno będzie stopniowo. To jakoś tam się zaczną jakieś ruchy dziać, ale to może być już za późno albo dużo e, trudniej, żeby to zwalczyć. Także zobaczymy, co się będzie działo w tym przypadku. I ostatnia rzecz, o której chciałam Wam powiedzieć, jeżeli chodzi o Trumpa. Słuchajcie, nie wiem, czy wiecie, no mówię, to jest kwestia przeczytania paru rzeczy, jeżeli chcecie się dowiedzieć więcej. Słuchajcie, Trump po prostu jest w kieszeni Izraela. No i co jak to wygląda z tym Izraelem? W Izraelu chce, ma powstać, znaczy mają, Rzymianie chcą, żeby powstała świątynia, trzecia świątynia w Jerozolimie, która w, przepowie, prze, która w przepowiedni, nie, nie wiem, czy to powie, dobrze jak mówię, przepowiednia, ale która w piśmie jest napisane, że to będzie mm, świątynia Antychrysta. No i co, jeżeli ona zostanie zbudowana, to po prostu będzie, za, za, zacznie się początek, to będzie początek końca świata, że tak powiem. Tak to jest napisane w Piśmie Świętym. I słuchajcie, administracja Trump, czy sam Trump, no wiadomo, on wie, co się dzieje chyba w jego otoczeniu. Tutaj wam znowu wrzucam, wybiera ludzi, którzy będą dążyć do tego, żeby budować tą świątynię, więc nie chcę więcej na ten temat mówić, znowu boję się o ten. Ja wam wrzucam hasło, wy sobie resztę możecie doczytać, jeżeli chcecie tam, żebyś wam pomogła znaleźć coś w tym temacie, to chętnie pomogę, ale mówię, nie będę tego wrzucać, tylko po prostu rzucam hasło, kto się bardziej takimi rzeczami interesuje, to niech e, pisze. E, I prób- spróbuję wspomóc w znalezieniu materiałów. No ale generalnie wszyscy o tym wiedzą, że Rzymianie od zawsze chcieli budować tą świątynię. My wiemy, że ta świątynia, my chrześcijanie wiemy, że ta świątynia jest w nas, że ta, jeżeli będzie wybudowana ta, ta, ta świątynia, to będzie to ona dla człowieka, który sam siebie ym, mm, nazwie Panem Bogiem. I to będzie ten, ta uniwersalna religia, która jest już przepowiedziana właśnie w Piśmie Świętym, że stanie się tak, że wszyscy pójdą za nieprawdziwym człowiekiem, który będzie insynuował, że jest Panem Bogiem i wszyscy odejdą wtedy od Jezusa, od prawdy, która jest napisana w Piśmie Świętym i tak dalej. No nie wszyscy, mówię, większość albo jakaś duża liczba ludzi i wtedy zacznie się koniec świata. To właśnie miało być, miało mieć miejsce. Także uważajcie na to, słuchajcie, jeżeli mówię, ludzie tego nie rozumieją, niech poczytają sobie więcej, to jest wszystko, wszystko jest napisane gdzieś tam w internecie, na, nie na pierwszych stronach internetu, trzeba trochę wygrzebać. Ym, ale generalnie mówię, mamy świat Rzymian, mamy świat y, Niemców, mamy świat y, y, Hazarów, czyli y, Ukrów, z którym cały czas Brown y, próbuje się mierzyć i my musimy mu w tym pomagać. Y, Mówił ostatnio, chyba dwa dni temu, o tym, że no jest ciężko, w sensie, że ma dużo y, grożenia, boi się o swoją rodzinę na pewno i współpracowników, także no mam nadzieję, że z tego nic złego nie będzie i coś, coś się zadzieje. Czekam na razie e, cierpliwie. Ja czekam do ostatniego dnia, jeżeli coś, coś Brown powie, co, mam, co mamy robić, czy może o czymś wie, co nam, o, o czym nam powie dopiero przed wyborami. Także czekam cierpliwie, a jeżeli przyjdzie, przyjdą wybory i nie będzie żadnej informacji, to zagłosuję przeciwko depopulacji Polaków i morderstw na naszych dzieciach. Także tak, tak to będzie wyglądało. Dobrze, tyle na dzisiaj, kochani. Jeszcze zrobię jeden filmik, ale o czymś innym i chcę, żeby był osobno. Z Panem Bogiem, kochani. Papa.
And this?
Second Thessalonians two. And the Antichrist will sit in the temple of God, and he will declare to the whole world that he is God.
The Temple of God. You're talking about Solomon's temple in Jerusalem, aren't you?
That's right.
Whoever this Antichrist guy is, he's gonna have one big war on his hands if he tries to rebuild this temple anytime soon.
Listen to what I'm saying to you. Make no mistake about it. It's written in the scriptures. He will rebuild the temple. I guarantee it.
But the Arabs are not gonna just sit by and watch them build this thing.
They'll make peace with Israel.
Peace. In the Middle East.
Daniel nine, chapter twenty-seven. And he will confirm a covenant with the many for seven years.